Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku w grze Machinarium. Dobra. Skończyliśmy w kotłowni, tak mi się wydaje w sumie, bo widzę tu wielki piec. <clears throat> No i co? Jaką mamy podpowiedź? Musimy tu wskoczyć. Coś sobie przypominam. Ta wajcha chyba nic nie będzie znaczyć. Aha, coś tu widzę, coś tu lata. Dobra. Trochę sobie przypominam, bo ja grałem już w tą grę. Co to jest? To jest jakby klucz. Do czego to może być klucz? Widzę, że mi się tu coś świeci. Dobra, otworzyło się. No ale co mi to da? Do czego to może być klucz? Widzicie jakiś tu otwór? Tu coś jest, tu jest jakby, ale trochę nie ma tu takiej tekstury innej. Tak jak to. Co tu ja mam zrobić? Zobaczmy w ogóle, co to zabiera. Ja pewnie muszę się tu dostać na ten podest też. Bo tak bez przyczyny by był. Trochę dziwne. Zabiera. I wtedy bym wskoczył. Ale to chyba nie ma znaczenia. Bo i tak chyba wskoczę sobie. Aha, i tutaj zabiera znowu. On powinien... Poczekajcie. Tu mamy w dół. Czyli idzie pierw w dół, potem kręci i potem idzie dalej. Czyli tak jakby się... Zobaczę. To by mnie zabrał, ja bym wyskoczył szybko. <clears throat> Tego uniknę. Ale to... Dobra, spróbujmy. Spróbujmy szybko tutaj. Czy to... <clears throat> Nic mi ten rysunek tam nie mówił, ale... Złapie mnie. Ja tu powinnam wyskoczyć. Co? Czego nie mogę wyskoczyć? Kurczę, to nie tak.
Ja powinienem tu mnie złapać, ale to też nie wiem. O co tu chodzi? Tu mnie złapie, ja wyskoczę sobie. Ale on powinien jeszcze raz pójść i tu złapać. I wtedy ja... Ale łapię. No dobra, spróbujmy. Szybko. <coughs> Czemu ja tam nie mogę wyskoczyć? Tak mi się wydaje, że klucz jest do tego otworu, ale... Teraz powinien złapać i... No ale nie rusza tym. Poczekajcie. A czy coś to da, jak tu wezmę? Niby pełna, ale... A może tutaj jest inaczej? Może to na odwrót trzeba. To, że kręci, potem w dół. Ale to też nie. Nie po co to napełniłem. Poczekajcie. Wróć. Co, on weźmie w to i co? A, pojedzie dalej, dobra. To chyba będzie tak, wiecie? Jeszcze raz spróbujmy. Naciśnijmy. Tak. Szybko, szybko, wskakuj. Zobaczmy teraz, czy mnie tak rozbuja. Jest, dobra. Fajnie. Czyli bierzemy... Nie da rady. O, dał radę. To nie było na jasno świecąco. Mogę to klucz już? Nie. A co ja tu mam zrobić? A, to chyba był... Niebieski jest przewód. Ale właśnie to są dwa przewody. Aha, dobra, patrzcie. Tu jest niebieski idzie. W dół mi nie potrzeba. On musi jechać w tą. Czyli... Czy w dół ma nie jechać? Nie no, w dół musi mnie zabrać. To chyba to było. Dobra. Weźmy to. To weźmy. No i co, zostawmy. Zobaczymy. I teraz tak, tutaj. Weźmy znowu tutaj. <coughs> I teraz szybko. Nie! Obniż. Nie! Poczekaj. Mały. Szybko. Nie, no tak to nie dasz rady. <laughs> Jeszcze raz. Mam nadzieję, że wszystko... Aha, i wtedy idzie tamtędy. Będzie dobrze, jest. Tylko muszę szybko wyskoczyć, bo jak mnie to do pieca mnie wrzuci. Dobra. Robociku, bierzesz tak, tak i szybko. Biegnij. Szybko. Biegnij, biegnij z tymi nóżkami. Szybciej pedałuj. Dobra, i patrzcie. I muszę tu szybko wyskoczyć. Udało się, dobra. Czyli to mamy z głowy. No właśnie. A to co? A, to to zabrał. Z tego wagonika. No to bimber chyba robią. Bo to <laughs> kompot. No dobra, tarmosie i co? Co, on mnie złapał? O nie, w więzieniu jestem. Więzienie, więzienie. Czy coś mi to mówi? Co ty chcesz w ogóle? Chcesz papierocha. Dobra, weźmy. Tu widzę coś. To pewnie proste jest. Weźmy papier. Weźmy. Co to, trocina jakieś? Tyle mogę tutaj? O, tu coś jest. No dobra, połączmy to. A czego nie wziął? Zaraz, poczekaj. Weźmy to. Bierz to, robociku kochany, ty. Ty mój, ty mały słodziaku. Dobra. To teraz papierocha mu trzeba skręcić. Co nie? Co ty nie chcesz? Normalnie nie umiesz skręcać? Nie wiesz, jak się papierosa skręca? Normalnie chyba. Ja nie palę, ale wiem. <laughs> No i co ja mam?
O! A co to za więźniowie? Co się przeskrobało? No tutaj nic nie zrobię. Ale też mnie tak dziwnie ta lampa świeci. No jak nie wiesz? A, bo to jest mokre. Ale to chyba nie Nie, w sumie może i tak. Zobaczcie. Wysuszę na ten. Na tytoń. <laughs> A i teraz chyba skręcisz. Patrz, jest blancik. Ten papieros. Znaczy. Ale nie chcę. Dlaczego nie chcesz? Tyle mnie to kosztowało. No bierz. A co mi dasz w zamian? Za darmo nie ma nic. Jaraj. No na razie. O! <laughs> No co, ręka mu odeszła? Odpadła ci ręka. Odpadła, no tak. Ale co mam z tym zrobić? Tu może wsadzić. Nie? A z tym połączyć? Też nie. A, poczekaj, bo on tu sięgał coś. <clears throat> Ale co on tam chce dosięgnąć? No i co? Ej, ja nie wiem. Pomyślmy. Po co on tu sięga w ogóle? Po co on tu może sięgać? A. A to taka którą gdzie? To? Aha. A ja nie przypuszczałem, że ona tak się wydłuża. Wiem, co trzeba zrobić z tego na pewno. To jest 100%. To nawet takie wejście ma podobne. Odkręcamy. I uciekamy z więzienia. A nie, tu po co? Po co mam tam wchodzić?
Aha, przestraszyć. Oj, ten wielki jaki tchórzliwy, no nie wierzę. To ten chudy taki odważniejszy. No ale to wiadomo, pozory mylą czasem. To tu lampa jakaś. I co mam tu zrobić? Da się tu przejść? A, ja mam ten. Tu coś jest. Zobaczmy, czy... O, jest! Patrzcie, pokazało się. Co to? Szczur jakiś. I zabrał mi. <gasps> To złodziej. Dobra, próbujemy dalej. Co tu muszę zrobić? On zaraz się przewróci. Może mu to ten, żeby się... <laughs> O, na głowę spadł. Co ty robisz? No pa, zaraz się przewróci. Zobaczcie. Czekajcie, może i tak go trzeba przewrócić właśnie. A mówię? O! Co mu zabrałem? Kulki jakieś. On szuka, <laughs> nie ma z czego strzelać. To jest... Wyjdźmy. Mam jakiś klucz? Kurczę. Nie uda się. Kurczę. Jeszcze raz trzeba. Ja chyba muszę tutaj ten... Nie wiem, czy ja tu... Tak mi się wydaje, bo tu nic nie ma, tu tylko czerwone jest. Dobra, weźmy jeszcze raz. Przewróć. Przewróć. O, zaraz zobaczę. No i co? Kurczę. Dobra, udało się. Zabierzmy mu znowu. I teraz wyjdziemy szybko. No na pewno o to chodzi, bo no i... Wejdźmy, wstań.
Szybko, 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 zaraz się ten... Stajmy. No to ja nie wiem, co to zrobić. A, tu ma klucz. Dobra. Dobra, dobra, teraz już pójdzie. Przechyl się. Dobra. Zabierzmy mu to znowu. Ale to już mi niepotrzebne, bo już tu mu rozsypałem. Ale mam klucz, dobra. I teraz szybko wyjdźmy. Dawaj klucz. Klucz, klucz. Tutaj. Nie wiem, pierwszy ładuję. I szybko uciekamy. Szybko. Szybko, szybko. Mały. No. Więźniowie uciekają. <laughs> Jak się pośliznął. I co ja mam teraz zrobić? A, on pobiegł za nimi, dobra. A mam jeszcze ten klucz? A, mam. A zobaczmy, czy coś... A, można. A co mi to da? O! To się <laughs> O nie, sam wpadłem w to. Dobra. Co ja tu mogę? Czy ja mogę coś tutaj robić w ogóle? Jakaś godzina. Dobra. Zobaczmy, co ja tu mogę znaleźć. O, na kibelek siąść. Idźmy do naszego kolegi, który nam pomógł. Zobaczmy, czy on mi coś pomoże. Nie, no co mi może? Jemu chyba jest tu za dobrze. On chyba nawet nie chce uciekać. Nie chcesz? Tam. Głupi jesteś. Dobra, to idziemy na górę, bo to... Zobaczmy, co ja tu na górze. Wchódź, robociku. Mamy fajną lokację. Jest jakiś olej. Czy ja mogę go wziąć? No już byś chciał pić. O, jaki zrobiłeś tego. Tego, jak to się nazywa.
Godzina. Przycisk. O, podświetlana godzina. Coś to znaczy. 16:45 wychodzi. Tak jakby. A ta luneta? Co to? Czyżby to... Aha. To ci, co pakowali coś tam do tego zbiornika. Ja myślałem, że to jakieś... Może winko? A to chyba jest bomba. To czyżby oni chcą wysadzić to? O kurczę. Podejrzane. Dobra. Czyli która to była godzina? 16:45, dobra. Chyba wiem, gdzie to trzeba wpisać. Tam w tamtym pomieszczeniu, pamiętacie? Był taki czytnik? Ale czekajcie, wrócę jeszcze. Albo nie, dobra. Albo czekajcie, wrócę jeszcze. Bo chcę zobaczyć tu, co to jest. Czy coś tutaj znajdę? Aha, pusto, dobra. <clears throat> Trochę mi się przypomina. Czyli ta godzina to pewnie będzie tam... Bo gdzie można ją wpisać? Mi się wydaje, że tutaj, w ten czytnik. 16 ile wpiszemy? 45 chyba tak było. A można 16. Aha, nie można. Czyli wpisujemy nie, czwarta, tak? Zobaczymy. 4:45. Tam było tak na zegarku. O, i mamy otwarte. I co teraz? Wchodzimy. O, a to co to? Co ja muszę tu ułożyć? O kurczę. No nie. A ja nie wiem. A mam podpowiedź jakoś? Nie mam podpowiedzi. Weźmy tak. A, pewnie czerwone musi być wszędzie. Tak mi się wydaje. Poczekajcie. Ale to jak to zrobić?
Tutaj brakuje czerwonego. O. Brakuje tych dwóch, kurczę. Pomalutku, pomalutku pomyślmy to nad tym. Czy to ma być zielone może? No, pomyślę. Mi się wydaje, że to musi być zielone. Bo zielone zawsze tam prowadzi do otwarcia, co nie? Spróbujmy zielone. Tak. O nie, Boże, ludzie. Co to? Kto to wymyślił? <clears throat> Tu będę się trochę bawił. Sorry bardzo, ale na 100% musi być zielona, bo no po co czerwona? Patrzcie, jednego mi brakuje. O nie. O, chyba będzie. Patrzcie. Pięknie, jak się udało! Brawo! Co dostałem? A co mi po tym pistolecie? Dlaczego może się ten pistolet? Co ja mogę z tym pistoletem zrobić? A, już wiem, dobra, patrzcie. No pamiętam, na początku było to u góry, o patrzcie, o to. I to pewnie trzeba... Nie? A, poczekajcie. Podniosę się. Nie chcesz się zabrać? No, zabierz.
A czy ja mogę teraz to połączyć? Tak, pewnie mogę połączyć to. Jest, dobra. Więc dlaczego to może mi teraz służyć? To nie mogę, to nie mogę. Czyżby na górę? W to strzelić? Zobaczmy. No nic mi to nie... A może wyjść po prostu za to? Aha, dobra. No dobra, myślę, że tutaj sobie zakończymy ten odcinek, bo już jest prawie 26 minut, także sporo. Także dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę i subika i widzimy się w kolejnym odcinku. Także do usłyszenia i no i cześć wszystkim standardowo. Trzymajcie się.